Kurwa, ej, widzowie, ej, dawno mi tak spać się nie chciało. Kurwa, to przez te kosiarki pierdolone, ja... Nie dość, że potem poszedłem spać o 4:30, tak? To chuj z tym, że poszedłem o 4:30 spać, ale kurwa, o 8 rano już kosiarka jeździła, nie? Co chwilę się budziłem, kurwa, na chwilę, na 5 minut przestali kosić, znowu napierdalają. Kurwa, i to pod blokiem tak, kurwa, jeździła przez 3 godziny, no. Mnie to tak wkurwia, że to jest szok z tymi kosiarkami, te kurwy jeżdżą, no.
Albo bombę mam, kurde.
No dobra, ale czekajcie.
Patrzę ci górę.
Jaka miejscowa!
Możecie wrócić do B teraz?
Tak, ja już podchodzę.
Mamy najda? Rozbicie? Pago, trzymaj tego najda, chodź do nas.
O, dał właśnie zajęcie.
Dobra, gitara, zajebiście.
Zamiast otwierać skrzynię w grze, wypróbuj CSGO Skins. Jest to strona, która istnieje od 2015 roku. Znajduje się tu wiele różnorodnych skrzyń. Strona oferuje codzienną darmową skrzynię z szansą na fajne skiny. Rewelacyjnym urozmaiceniem są specjalne wydarzenia, które co jakiś czas strona organizuje specjalnie pod graczy. Dodatkowo na CSGO Skins możesz toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Funkcja Exchanger umożliwia wymianę przedmiotów na te, które Cię interesują. Wejdź w link w opisie, użyj kodu UNIWERSUM i odbierz darmowe 2,50 oraz plus 10% do depozytu.
Nie wiem, czy głowy nie dostał.
On chyba cię widział, Matełko, czy nie?
Tak. Widział, ale zapomniał chyba.
Widział, ale zapomniał.
Nie wiem, kurwa, co on zrobił. To...
Co to jest za info? Widział, ale zapomniał.
Pago, daj wupa.
No bo on popatrzył się na mnie i pobiegł na wuty. No nie wiem, co on zrobił.
<laughs> Z tymi jajami, kurwa mać, ale to jest świr, ja pierdolę. Fiut, kurwa, naklejony taśmą do pępka, kurwa, żeby nie uciskał jajec. Jaki to jest, kurwa, świr, nie? Jeszcze, kurwa, przed kamerą tam tym, kurwa, siurem tam wymachuje. Ja pierdolę. Ale runda... O. <laughs> Ja pierdolę, typa jeszcze wyjebało. Przejebaliśmy rundę. Hit, kurwa, hit. No wyjebało, no update, widzowie, update, naprawili gierkę. SHG już wypierdolony. Po update'cie, tak. A kurwa kilka osób mi pisało, a może naprawili to, nie wiesz, nie wiesz, kurwa, chuja naprawili. Jest nic nowego, update, kurwa, zrobili lewa ręka i chuj, starczy. I wypierdalamy overpassa, dajemy dusta. Kurwa, to i piszą ci jeszcze na CS, na Counter Strike'u, to co chcieliście, lewa ręka, kurwa, no magia, magia. No, kurwa, łatwiutko.
Lajkuję w to.
Na rampie? Na midzie był.
Pago, już koniec fragowania w tej rundzie.
Człowieku, masz 10 fragów i jeszcze lecisz, no.
Ja granaty wrzucałem.
Ale już The Mongols jest gotowy na to, żeby to wszystko odbijać, chociaż na razie bomba jeszcze nie jest plantowana. Monesi! No wydawało się, że będzie musiał to wygrać w pojedynkę. Hunter, delikatne problemy. Hunter, oj, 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 oj! Jeszcze zdążył przeładować. Mzinio po drugiej stronie. Hunter, czy on to wytrzyma? Co się tutaj dzieje? Jakim cudem? Hunter jeszcze tego nie zakończył! 1 HP u Huntera, w końcu dobity przez zawodnika The Mongols.
Ej, on myśli, że go nie widzimy, co? Możemy używać granatów?
Nie.
Przyjmę wypłatę w fajnym AWP za wydanie fajnych
Ale nie możecie się boostować, halo!
Jedziemy z tą kurwą, Tomek, skacz!
Szukamy? My już szukamy?
No nie, no to jest oszustwo.
To jest live?
Live.
A, no to jedziemy.
Jest, nie przewidziałeś jednego. Dwa karakany szukają, a nie jeden.
Na pół, nie?
<laughs> Tomek! Do boju!
Zgrzewki, zgrzewki.
Będą cztery, będą cztery.
Nie, zablokowałem się.
Jezus, on się zabije, zaraz będę sam szukał.
Się zabije, to resecik, resecik wtedy.
Yeah.
Tak, tak.
Jest!
Może full damage wyłącz.
Mamy to, Pago!
Ja nie wiedziałem, Ja nie wiedziałem, że na Tero oni się chowają w ogóle.
już możemy kończyć.
Z longa wyjdźcie po prostu, jak będzie plantował. I tyle, no. Jarek pierwszy niech będzie.
Plant, plant, plant.
Jedziecie. Flash do lewej i jedzie na
Standard, default, default, default.
Ekstra.
Ale ten Mateusz ma pierdolę.
Ja ogólnie jak ja gram w boilerze, to ktoś musi na galę przyjść.
Fartem mi nabieg na celownik.
Szósty punkt dla Fnatic już zapewniony i tak jak wspominałem chwilę wcześniej, no mają problem w tej chwili zawodnicy drużyny.
No, это хуйня.
Virtus Pro. <laughs> Mają problem Virtus Pro.
Znaczy jakby ja na pewno zgadzam się co do słów Pevora, że ostatnio to faktycznie jakoś mój w ogóle zapalnik jest bardzo krótki i jakoś się strasznie wkurwiam ostatnio. To na pewno. Nie mam w ogóle cierpliwości. Nie mam cierpliwości ostatnio wcale. To jakby to się zgadza na 100%. Aczkolwiek, no jakby Pevor też mnie wkurzył, że wiecie, że gdzieś tam się ustawiamy z Emeritos na godzinę i on codziennie się przychodzi spóźniony, a ostatnio nawet jak przyszedł spóźniony, nawet nie przeprosił, że się spóźnia, tylko po prostu przyszedł, powiedział cześć i koniec.
No, ma wyglądać dobrze, daje znaki, że coś z tego będzie, ale kończy się no tak jak zwykle. Jak każda randka, na którą idziesz.
Oj, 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 zdecydowanie nie. Mones i teraz się odpala, zobaczmy, każda randka i tak się właśnie kończy! Dochodzę do ostatniej bazy, tak jak właśnie teraz zrobił to Monesi.
Bum.
Jarek, gdzie ty lecisz?
Super.
Ale kurwa szef! Ojeny, jaki szef! Jedziesz! No i chuj.
Jest jeden banan ostatni.
Piotrek to już obsłuży granat.
Nie lubię melanży, chyba że z tobą.
Każdy go zna.
Ja jestem młodą,
To jest smok, który każdy powinien znać, nie?
tak, no.
Tutaj, widzisz mnie, kolego?
No.
Jak patrzyłem w tym kierunku, to podobno była wizja na jakiegoś typa. Jest gruba beka, więc chcę, żeby z ciebie też była beka, bo ja za chuja nie widzę nikogo.
Była wizja.
Że widać tu gościa, tak?
No, ale to nie wiem, kurwa, znajdź Woliego tutaj.
Ślepy poprosił okularnika do pomocy.
<laughs>
Ej, śmieją się z nas, idźmy stąd.
Ja, kurwa. Ja nikogo nie widzę, Tomek.
Puśćcie se może to, kurwa.
Ty coś widzisz?
Śmieją, Mateusz.
No powiedz, że widzisz.
ja Widzę już, ja widzę. A ty?
Było poszukiwaczy.
Widzisz już? To jest ten, co mi spierdolił z wieży. To on, to
A! No nie no, kurwa. Jak kurwa, to już nie było go widać prawie.
Było, za każdym razem jak się tam patrzyłeś, za każdym razem było go widać.
I patrz to. Idealnie, i patrz teraz to. O kurwa, co to było? Co to kurwa było? To też w aktualizacji? Zajebiste!
On patrzy chyba na ekran kolegi z drużyny, mam wrażenie. Więc jakiś problem się pojawił.
tak, Majora, Bo Major już na ziemi, więc może patrzeć na monitor kolegi, ale no ale umówmy się właśnie, trzeba zamienić się bronią.
Na razie oddał broń, więc coś tu Xantares jeszcze może zrobić. <laughs> Zobaczmy na jego reakcję, uśmiechnięty. Nietypowo, idzie na enter, no idzie dać info kolegom z drużyny. No pytanie, czy to będzie wykorzystane. No patrzę cały czas na ekran kolegi, który znajduje się obok. No znów te problemy techniczne dają sobie znać. Xantares, no na bombsite, zobacz, jaka tu jest zmyłeczka. Protokół wczytany do ataku, ale bro w końcu zdobywa eliminację, <laughs> ale Xantares uśmiechnięty, no powiedzmy, podprowadził kolegów z drużyny. Pytanie, czy oni będą potrafili to wykorzystać.
Gun retrieved. He knows about Calyx in the pit. First man dealt with. Doesn't bait the shot out on Woxic. Tries to go blow for blow. The pre-fire. Running out of ammo. Broky! And that's got him onto the AWP. Short side Broky scoped in. Matcha fed to the beast, and it's all Broky all day.